Dzień dobry, dzień dobry, witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz chciałbym pokazać wam, czym karmię swoje kury w okresie zimowym, a także powiedzieć kilka słów o tym, czego nasze kury potrzebują właśnie w tym okresie, jakie mają deficyty, jeśli chodzi o pokarm, o jedzenie oraz co my, hodowcy, powinniśmy ze swojej strony zrobić właśnie w tym trudnym dla naszych ptaków okresie. Jak widzicie, niosę tutaj ciężką paczkę ze skrzydlate.pl, a więc sklepu internetowego, w którym również i wy możecie zaopatrywać się w podobne artykuły żywnościowe dla swojego drobiu. Natomiast bez zbędnej zwłoki siadamy na ławie i gadamy o sprawie, bo dzień jest w miarę korzystny, jeśli chodzi o nagrywanie filmu. Co prawda jest zachmurzenie, można powiedzieć, duże, ale nie pada. Jest w miarę jasno, więc mam nadzieję, że w tym filmie te kolory również będą pozytywne. I już rozpoczynamy. Proszę Państwa, moi drodzy widzowie, tutaj mam gotowane ziemniaki wraz z gotowaną mieszanką zbożowo-minerałową, tak zwaną paszą. Moje kury przeważnie jedzą ją tak po prostu, bez gotowania, ale dzisiaj na potrzeby tego materiału zagotowałem ją razem z ziemniakami, dlatego że taka rozgotowana mieszanka zbożowa tak naprawdę jest dużo lepiej przyswajalna przez kurki, a także jest bardziej wydajna, ponieważ zwiększa swoją objętość. Po prostu po przegotowaniu jest tego więcej. Tak, ale to jest tylko baza, do której za chwilę dodam składniki, których moje kury w okresie zimowym szczególnie potrzebują. Więc już zabieram się do otwierania pudełka. Mam tutaj finkę i co? I nie zawaham się jej użyć, tak aby sprawnie i szybko otworzyć paczuszkę. A w paczuszce wszyscy jesteście ciekawi, na pewno jesteście ciekawi, co też tutaj takiego się znajduje. Na wstępie powiem wam, że zawartość tej paczki będę wam pokazywał przez minimum dwa odcinki, dlatego że zawartość paczki stwarza mi takie możliwości, robi mi taki potencjał do poruszenia dwóch istotnych tematów. Ale dzisiejszy temat będzie tematem typowo żywieniowym, jak wspomniałem, oto czego potrzebują moje oraz twoje kury w okresie zimowym. I mam tutaj kilka takich produktów, które już wyciągam i po kolei je omówię, a następnie zaaplikuję do dzisiejszego kurzego menu. O, jeszcze jeden worek, a na koniec tajemniczy składnik, tajemnicza substancja, o której opowiem wam w kolejnym odcinku. To jeszcze nie dzisiaj, ale będzie to naprawdę ciekawy temat, na który myślę, że czeka wielu z was, wielu widzów na pewno ucieszy się z tego tematu. Natomiast pokrótce, dzisiaj co my tu mamy? Susz z traw. Mam nadzieję, że wyraźnie widać napis. Mam tutaj dwa woreczki suszu z traw. Za chwilę ten składnik omówię. Ale co my tutaj jeszcze mamy? Siemię lniane mielone, karoten, pestki dyni zmielone, a także susz z lucerny. Do dzisiejszego menu dodam również odrobinę mielonych muszli morskich dla drobiu. I tak jak wspomniałem, pierwszym składnikiem, który dodam do dzisiejszej mieszanki dla moich kur, to będzie susz z traw. Kury w okresie zimowym nie mają zbyt dużej możliwości spożywania traw, bo tych traw po prostu nie ma. Zobaczcie, że przynajmniej tutaj na wybiegach w ogóle nie ma absolutnie żadnej trawy. Trawa została wyjedzona. O czym to świadczy? Świadczy to o tym, że kury potrzebują i przyjmują w swoim pokarmie dużo trawy. Co prawda ja na swojej posesji mam trawnik i jak widzicie tutaj na pozostałym obszarze ta trawa rośnie i będę ją w miarę możliwości jeszcze podawał moim kurkom.
Nawet dzisiaj tutaj troszkę tej trawy ukosiłem, jak widzicie, również dodaję do tej mieszanki, którą przygotowuję dla moich kurek. Ale niedługo przyjdzie zima, niedługo to wszystko zostanie przysypane śniegiem i wtedy co? I wtedy, jak to się mówi, sytuację ratuje nam susz. Bo to jest to samo, co byśmy ususzyli trawę, zmielili ją i podali naszym kurom. Jedyna różnica polega na tym, że ten susz jest w takiej formie sproszkowanej, a więc nadaje się bardziej do podawania na mokro, a więc do gotowanych ziemniaków lub gotowanych innych warzyw, tudzież, tak jak to dzisiaj pokazałem, do gotowanych zbóż albo gotowanej jakiejś pełnoziarnistej paszy. Producent podaje, że susz został pozyskany z młodych, wysokowartościowych traw suszonych ciepłym powietrzem, przygotowany w formie takiej właśnie mączki. I zwrócono tutaj szczególną uwagę na włókna, na błonnik, który wspomaga pracę układu pokarmowego u kur, zapobiegając problemom trawiennym. Zwłaszcza, tak jak powiedziałem, w okresie zimowym, kiedy to kury mają ograniczony dostęp do zieleniny, taki susz z traw warto podawać do gotowanych warzyw. Białka jest tutaj mało, ponieważ tylko 7,5 do 8%, a dodatkowym atutem suszu są naturalne witaminy. Ale dzisiaj będzie jedzone, ale dzisiaj będzie konsumowane. Zobaczcie. Karoten, materiał paszowy dla drobiu. Co też to takiego jest ten nasz karoten? No, jak myślicie? Zgadujcie. Ale zobaczcie, ja tego... Co tutaj się dzieje? Co tutaj się wyprawia? Ja tego podaję stosunkowo niedużo tutaj. Taką powiedzmy jedną niepełną garść. I już mówię wam dlaczegoż. A więc, jak się okazuje, zgodnie z informacją od producenta, jest to pełnowartościowy suszony korzeń marchwi, a więc po prostu cała marchew. Co tutaj jest ważne, że nie jest to odpad w postaci jakiegoś tam wytłoku po tłoczeniu soku, tylko cały korzeń, suszony cały korzeń marchwi, który stanowi bogactwo naturalnych witamin, głównie witaminy B, A, C oraz E. A regularne podawanie właśnie marchewki podkreśla żółty kolor w żółtkach i właśnie za to odpowiadają tak zwane karotenoidy. Jedziemy dalej, bo kury głodne czekają. A co my tutaj mamy? Susz z lucerny. Kto wie? Kto z was wie, Bogactwem jakiego składnika jest lucerna? No, kto wie? Oczywiście, lucerna jest bardzo bogatym składnikiem, jeśli chodzi o białko. Zobaczcie, tego białka w opakowaniu, nie wiem czy to widać, jest aż 18,6%, a włókno surowe stanowi 28,6%. Ale oprócz tego, że susz z lucerny, w ogóle lucerna jest bogata w białko, to również jest naturalnym źródłem minerałów takich jak fosfor, magnez oraz witamina A oraz B, C, E i K. A podając naszym kurom taki susz z lucerny, przyczyniamy się do wspomagania ich układu pokarmowego oraz i także poprawiamy barwę żółtek. I kolejny składnik to siemię lniane mielone. Siemię lniane. Sam chyba zacznę sobie robić, zaparzać. Siemię lniane jest mega zdrowe również dla ludzi. O, słyszeliście to? Słyszeliście to? Koguty ostrzegają kury. Zapewne przeleciał tędy jakiś drapieżnik. Ale wracając do tego siemienia lnianego, to zobaczcie, cóż można byłoby o nim powiedzieć. Nasiona siemienia lnianego są bogatym źródłem tłuszczu, ale nie tylko, ponieważ siemię lniane dla drobiu stanowi bogate źródło witamin z grupy B, E oraz K. Zawiera magnez, wapń, cynk, potas, fosfor i z tego, co mi się wydaje, to również żelazo. A duża zawartość błonnika w nasionach wspomaga procesy trawienne, a pozostałe właściwości osłaniają przewód pokarmowy oraz wspomagają układ pokarmowy w przypadku stanów zapalnych. Ale co ciekawe, siemię lniane podawane kurom ma prozdrowotne właściwości nie tylko dla kur, ale również dla nas, dla hodowców i ogólnie dla ludzi, dla konsumentów jajek. Dlaczego? Dlatego, że siemię lniane podawane kurom zawiera dużą ilość kwasów tłuszczowych omega-3, które są Wykorzystywane dla zdrowia, ale nie tylko dla zdrowia kur, tylko również dla naszego zdrowia, jeśli spożywamy ich jajka. Bo regularne podawanie siemienia lnianego naszym kurkom może zwiększyć zawartość omega-3 w jajkach, co sprawia, że staną się one zdrowsze również i dla nas. Jajka od kur, które dostają siemię lniane, mogą mieć lepszy stosunek kwasów omega-6 do omega-3. A co również ciekawe, według informacji producenta w procesie produkcji te nasiona siemienia lnianego nie zostały poddane procesowi odtłuszczania, dlatego są również bogatym źródłem oleju, tłuszczu niezbędnego również w diecie naszych kurek. Moja babcia mówiła: jedz pestki z dyni, to nie będziesz miał robaków. No ale no umówmy się, ciężko tak w tym okresie zimowym zdobyć dynię. U mnie jeszcze jedna pozostała i dzisiaj mam zamiar podać ją moim kurkom, ale to, że ciężko dostać dynię teraz w okresie zimowym, nie oznacza, że nasze kurki nie mogą dostać jej w postaci zmielonych pestek. Materiał paszowy dla drobiu w postaci zmielonych pestek dyni. Jesień i zima to jest taki okres, w którym ja najczęściej kładę nacisk na odrobaczanie moich kurek. Robię to na jesień oraz na wiosnę. I już nawet najstarsi górale wiedzieli o tym, że pestka z dyni ma właściwości jakie? Odrobaczające. Tak, tak. Dzisiaj będziesz się odrobaczać jedna z drugą, koleżaneczki. Ale oprócz tych właściwości odrobaczających, pestki z dyni są bogatym źródłem kwasów omega-3, omega-6, a także witamin z grupy B, C oraz E. Na koniec, jak wspomniałem, dodam jeszcze odrobinę zmielonych muszelek morskich. Wszystko ładnie wymieszam, bo te dinozaury już tam stoją, już czekają. Tak więc już napełniamy koryta i patrzymy, jak im smakuje. Chodź, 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 jedz, jedz i rośnij. I na zdrowie i smacznego.
I obyście w tym zimowym okresie uniknęły jakichś chorób, bo widzę, że tutaj sporo wróbli przylatuje. Ja wiem, że to są również ptaszki i one również chcą jeść, ale niestety, niestety wróble, te dzikie ptaki w ogóle bardzo często są nosicielami różnych chorób i niestety, ale te choroby wraz z tymi głównie wróblami potrafią przychodzić do kurnika, a jeśli kurki są słabo odżywione, jeśli nie mają odporności, to będą nam chorowały. Aż miło popatrzeć, jak one sobie kwokają, gadają, gaworzą, jak zwał, tak zwał. Ja osobiście bardzo lubię i rozpoznaję ten charakterystyczny dźwięk, kiedy kurki sobie jedzą, gadają, koguty wołają, że jest coś dobrego do zjedzenia. To słychać, kiedy im smakuje. A tak jak powiedziałem, tak chciałbym to podkreślić, że moi drodzy, nie oszczędzajmy na zdrowiu naszych kurek, bo tak samo jak my, ludzie, lubimy zjeść coś dobrego i nie podoba nam się, jeśli codziennie na przykład miałaby być zupa pomidorowa, to lubimy, tak jak wszyscy, urozmaicenie i różne pokarmy bogate w różnego rodzaju składniki. A tak jak wspomniałem, jeśli organizm jest dobrze odżywiony, to w trudnym okresie, w okresie zimowym, który właśnie nadchodzi, nasze kurki będą odporniejsze i automatycznie będą mniej chorowały. A to również i nam zaoszczędzi kłopotu i zaoszczędzi nam wydatku na weterynarzy, na lekarstwa. No i po trzecie i najważniejsze, kurki nie będą nam padały, nie będą nam umierały i szczęśliwie doczekają do wiosny. Ja już się, moi drodzy, z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie i pozdrawiam serdecznie wszystkich widzów. Ale zostawię jeszcze tutaj kamerkę przy korytkach, tak abyście mogli pooglądać i posłuchać, jak one sobie tutaj jedzą, jak sobie tutaj gaworzą. Bo nie wiem jak dla was, ale dla mnie jest to bardzo przyjemny zarówno widok, jak również i dźwięk.